Zima jest okresem trudnym dla kolejnictwa. Śnieg i niska temperatura często powodują zakłócenia w pracy stacji. Tylko szybkie pokonywanie tych trudności może zapewnić normalne funkcjonowanie transportu. Zaśnieżona stacja ma ograniczone zdolności eksploatacyjne. Aby stała się ona w pełni sprawna, nie wystarczy dziś posługiwanie się ręcznym sprzętem do odgarniania i odrzucania śniegu. Na polskich kolejach państwowych tory i międzytorza stacyjne oczyszcza się w zimie m.in. przez zastosowanie kombajnów odśnieżnych PSE importowanych ze Związku Radzieckiego. Oto kombajn odśnieżny PSE przeznaczony do zbierania śniegu, jego transportu i wyładunku. Przed wyjazdem z lokomotywowni pomocnik maszynisty znajdujący się w przedziale agregatu prądotwórczego sprawdza poziom oleju napędowego w szkle zbiornika. Sprawdza poziom wody w układzie chłodzenia silnika spalinowego. Sprawdza wskaźnikiem prętowym poziom oleju w silniku spalinowym. Wciśnięcie włącznika powoduje przepływ prądu z baterii akumulatorowych do rozrusznika i silnika elektrycznego pompki olejowej wstępnego ciśnienia. Silnik zostaje uruchomiony. Po stwierdzeniu, że silnik pracuje prawidłowo, pomocnik wyłącza dopływ paliwa, powodując zatrzymanie silnika, po czym udaje się do kabiny sterowniczej przedniej.
Pchany lub ciągniony lokomotywą kombajn odśnieżny wyjeżdża do pracy na stację. Maszynista wraz z pierwszym pomocnikiem znajdują się w przedniej kabinie sterowniczej. Drugi pomocnik jest w kabinie sterowniczej ostatniego wagonu. Maszynista uruchamia zdalnie agregat prądotwórczy w sposób następujący. W obwód rozrusznika włącza amperomierz. Uruchamia dźwignią pompę paliwową i rozrusznik. Silnik startuje i zapala się lampka kontrolna temperatury wody. Dźwignią pompy paliwowej doprowadza obroty silnika do około 750 na minutę. Następnie przyciskiem główne wzbudzenie uruchamia prądnicę główną. Z kolei maszynista uruchamia nagrzewnicę kabiny, włączając przełącznikiem świecę żarową. Następnie uruchamia pompkę wtryskową, co powoduje wtłaczanie ciepłego powietrza do kabiny. Po tych czynnościach maszynista włącza obroty szczotki głównej oraz opuszcza zaworem pneumatycznym nóż transportera. Warstwę śniegu około 90 cm zbiera się dwukrotnie. Przy jeździe do przodu zbierana jest górna warstwa śniegu, wówczas szczotki głównej nie opuszcza się poniżej główki szyny. Pozostałą warstwę śniegu zbiera się przy jeździe powrotnej, wówczas szczotka opuszczona jest poniżej główki szyny. Następnie maszynista otwiera i opuszcza skrzydła, które zgarniają śnieg z międzytorza i podają go szczotce głównej. Po takim przygotowaniu maszynista kombajnu porozumiewa się radiotelefonem z maszynistą lokomotywy współpracującej, uzgadniając z nim szybkość popychania.
I kombajn odśnieżny rusza. Maszynista uruchamia silnik elektryczny napędzający transporter maszyny głównej. Transporter przenosi zmiatany przez szczotkę główną śnieg na pierwszy wagon załadowczy. W trakcie jazdy maszynista obsługuje urządzenia odśnieżne z prawej strony kombajnu, natomiast urządzenia z lewej strony obsługuje jego pomocnik. Szybkość kombajnu w zależności od warstwy od 6 do 10 km na godzinę. Przed nadejściem zimy wszystkie urządzenia przenośne usuwa się z międzytorzy. Ponieważ śnieg pokrył urządzenia stałe znajdujące się na torze i międzytorzach, dlatego przed kombajnem w odległości kilkunastu metrów idzie pracownik odcinka drogowego znający tory stacyjne i sygnalizuje obsłudze kombajnu o istniejących, a niewidocznych przeszkodach. Maszynista otrzymał sygnał od pracownika służby drogowej o znajdującej się na międzytorzu przeszkodzie. Lewe skrzydło zostaje bezzwłocznie złożone. Teraz kombajn bezpiecznie przejeżdża obok przeszkody, po czym powtórnie maszynista ustawia skrzydła w położenie robocze. Wolne od śniegu międzytorza mają szczególne znaczenie dla zapewnienia sprawnej pracy na górkach rozrządowych. Do ich oczyszczania ze śniegu służą szczotki boczne obracane silnikami elektrycznymi. Wychylanie ich, opuszczanie, podnoszenie i chowanie dokonuje się pneumatycznie. Szczotki boczne nagarniają warstwy śniegu leżące na międzytorzu na tor, skąd zostają one przy jeździe powrotnej zgarnięte przez szczotkę główną na transporter. W przypadku stwardniałego śniegu maszynista uruchamia przy jeździe do przodu tzw. zrąbywacze lodu. Są one sterowane zdalnie zaworami pneumatycznymi. Ich zadaniem jest skruszyć lód lub stwardniały śnieg, co ułatwia jego nagarnięcie przez szczotki boczne na tor.
Pozostałą warstwę śniegu zebrać musi kombajn przy jeździe powrotnej. Wówczas skrzydła boczne i zrąbywacze lodu podnosi się i zamyka. Pracują tylko szczotki boczne i szczotka główna. Oto praca szczotki bocznej. Najlepsze efekty nagarniania śniegu przez szczotkę główną osiąga się, gdy jej obroty są odwrotne do kierunku jazdy. Przy jeździe powrotnej staramy się zebrać śnieg szczotką do samych podkładów. Oto dokładnie oczyszczony tor kolejowy. Następnie pomocnik uruchamia zdalnie z wagonu końcowego transporter pierwszego wagonu załadowczego. Śnieg przesuwany jest stopniowo na transporterze pierwszego wagonu w miarę jego napełniania. Gdy pierwszy wagon jest załadowany śniegiem, pomocnik uruchamia na nim transporter i przeładowuje śnieg na drugi wagon załadowczy, a następnie w analogiczny sposób przeładowuje śnieg na wagon ostatni. Kombajn zbiera w ciągu godziny 1200 m3 śniegu i może jednorazowo wywieźć poza obręb stacji 330 m3 śniegu. Gdy pomocnik w kabinie wagonu końcowego stwierdzi, że napełnione zostały śniegiem wszystkie trzy wagony, powiadamia o tym telefonicznie maszynistę kombajnu.
Maszynista zatrzymuje pracę urządzeń odśnieżnych i zgłasza dyżurnemu ruchu potrzebę rozładunku kombajnu. Na miejscu rozładunku z pulpitu wagonu końcowego steruje się urządzeniami wyładowującymi śnieg. Rozdrabniacz zaczyna obracać się, a spadający na jego ramiona zbity i zlodowaciały śnieg zostaje skruszony i spada na transporter wyładowczy. Taśma tego transportera ma szybkość 3 razy większą od transportera wagonu załadowczego. Rozwiązanie to gwarantuje małe obciążenie taśmy transportera i daleki odrzut śniegu. Przy rozładunku lokomotywa bardzo powoli pcha kombajn, aby śnieg nie gromadził się w jednym miejscu. W ten oto sposób, przy pomocy m.in. bardzo wydajnych kombajnów PSE, polskie koleje państwowe szybko i dokładnie odśnieżają tory i międzytorza stacyjne. W okresie letnim kombajn wykorzystywany jest do oczyszczania torów stacyjnych z usypów.